Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy przegląd wysypu grzybów w świętokrzyskich lasach. Jesteśmy teraz w lesie gmina Zagnańsk. Także zapraszam bardzo. No już mamy pierwsze prawdziwki na dzień dobry. O, zobaczcie. Taki. I tutaj taki. Teraz się rozejrzymy dalej. No i powiem wam, że już tu widzę coś ładnego. Proszę bardzo. Jest jeden, tu jest drugi. Tak schowany troszkę pod, pod iglakami. Jeden. Proszę bardzo, drugi. Troszkę noga zjedzona przez ślimaki, ale zaraz zobaczymy. Może reszta będzie ok. Pięknie, cichutko. No słuchajcie, niestety ten jeden był robaczywy, ale właśnie widzę następnego. Piękny. Te właśnie najpiękniejsze średniaczki są zdrowiutkie. Idziemy dalej. No i zobaczcie, jaki ludzie robią syf w lesie. Tu po prostu ręce opadają, szkło w środku lasu. O, i proszę. Ale co się poradzi na takich ludzi? Nic. Po prostu tak już się urodzili chyba, żeby niszczyć i psuć. Proszę bardzo, piękne. Rozejrzyjmy się. Wydaje mi się, że tu są jeszcze. No, to są podgrzybki. Nie, to są, wiecie co? To są tak zwane ceglastopore. Takie czerwone mają korzonki. Małe są, nie będziemy ich zrywać. Niech sobie dorosną jeszcze. A my poszukamy ładnych prawdziwków.
Wiedziałem, że natrafimy na takie miejsce, gdzie nikt nie był i po prostu patrzcie, co tu się dzieje. No, już czuję, że stanąłem na jednego. Patrzcie tu. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Nie trzeba uważać, żeby nie nadepnąć. Cała grzybnia. Tam zobaczcie, tu. Zobaczcie, przepiękne prawdziwki. I zdrowiutkie te takie średniaki właśnie są zdrowe. Szukamy dalej. Pozdrawiam.